Nagrywanie spotów i również realizacja sesji zdjęciowej to jest naprawdę fantastyczna przygoda, ponieważ niecodziennie pracuje się z takim pozytywnym celebrytą, jakim jest Dawid Kubacki.
Współpraca z Dawidem ma na celu przede wszystkim dotarcie do szerszego grona odbiorców z informacją, że w naszym sklepie w bardzo łatwy i przyjemny sposób można zamówić praktycznie wszystko dla swojego zwierzaka.
Ja i mój zespół odpowiadamy za produkcję trzech spotów, dodatkowych materiałów wideo i sesji zdjęciowej.
Pracowaliśmy nad scenami do spotów reklamowych, gdzie główną rolę grał Dawid Kubacki oraz jego pies Berni.
Dawid i Berni idealnie wkomponowali się w ideę, jaka nam przyświeca. Dawid to nie tylko świetny sportowiec, ale przede wszystkim oddany opiekun swojego psa.
Ekipa bardzo fajna, super się pracowało. Pierwszy raz w ogóle w życiu miałem okazję nagrywać cokolwiek ze zwierzętami. Jakoś ja dałem radę, ale przede wszystkim zwierzaki dały radę, bo bez tego to byśmy dzisiaj nic nie zagrali.
Dzisiaj kręciliśmy na planie filmowym reklamę z dwoma wspaniałymi Berneńczykami. Jeden piesek miał na imię Berni, drugi to jest właśnie tutaj Tessie i oba psy bardzo fajnie współpracowały, mimo tego, że na planie filmowym jest bardzo wiele osób, dużo dziwnych sprzętów.
Zadaniem dla naszej agencji Abanana jest wygenerowanie wzrostu sprzedaży w internetowym sklepie hubun.pl i realizację tego zadania zaczynamy od zwiększenia świadomości marki poprzez osobę ambasadora Dawida Kubackiego.
Odpowiadamy za strategię marketingową, scenariusze spotów oraz pomysły na promocję marki hubun.pl w internecie, zarówno w social mediach, jak i w ogóle w kampaniach digitalowych. Zarówno w trakcie kręcenia spotów, jak i realizacji sesji zdjęciowej, którą realizujemy tutaj, zależało nam na pokazaniu pozytywnych emocji między Dawidem a jego psem, czyli między Dawidem i Bernim. I to się jak najbardziej udało, czyli udało nam się pokazać więź łączącą ich, radość, przyjaźń, bycie razem.
No i ogólnie naszym pieskom się należą medale, brawa, bo wspaniale współpracowały. No i wydaje mi się, że zobaczycie materiał z tego i zgodzicie się ze mną.
Aby wszystko na planie przebiegło sprawnie, potrzebny był ten czas przedprodukcyjny, za który bardzo dziękuję całemu zespołowi.
Sama praca na planie, choć bardzo wymagająca, była czystą przyjemnością.
Sklep hubun.pl jest głównym dystrybutorem produktów marki Petmex. Z tego też względu zostaliśmy zaproszeni na plan zdjęciowy z Dawidem Kubackim, gdzie sklep promuje sprzedawane produkty, między innymi gryzaki Petmex. Wierzymy, że i kolejne produkty marki Petmex zyskają uznanie i hubun.pl w dalszym ciągu pozostanie jednym z największych dystrybutorów naszej marki.
Sklep Hubun stworzył program lojalnościowy dla wszystkich swoich klientów, którzy dzięki zakupom, nie wychodząc z domu, mogą przekazywać karmę dla potrzebujących zwierząt w schroniskach w całej Polsce. Drugi aspekt to już jest bardzo daleko idące przedsięwzięcie, a mianowicie od pół roku pracowaliśmy nad stworzeniem Fundacji na Rzecz Zwierząt, która ma bardzo wzniosłą nazwę Fundacja Na Psim Ogonie. I dlatego ze skali mikro możemy pomagać na skalę makro i dotrzeć do każdego zwierzęcia potrzebującego w Polsce.
Hubun.pl. Internetowy sklep zoologiczny.